Gdyby P G N I G Superliga przyznawała gladiatora w kategorii najefektowniej wyczerpane zwycięstwo sezonu, to M M T S Kwidzyn nie tylko miałby pewną nominację, ale na dzisiaj byłby głównym kandydatem do zgarnięcia tej nagrody. Odrobienie czterech bramek w ostatniej minucie meczu z Unią Tarnów przeszło do historii rozgrywek. Czy w tym sezonie uda się przebić wyczyny zespołu Zbigniewa Markuszewskiego? Mikołajki, wszystko zdarzyć się może. Na... Zamienia się Kutyła pozycjami z Zieniewiczem, mocno tam pracuje Moryń. Ależ ładne uderzenie z dystansu rozgrywającego M M T S-u Kwidzyn. Otwiera on wynik tego spotkania, ale odpowiedź chciała być szybka. Nastaj. Kornecki. Ależ teraz efektowna bramka Nikodema Kutyły. Teraz obniżyli swoją pozycję. Kutyła. Kutyła świetnie, Sroczyk przechwytuje tę piłkę, jeszcze opanuje ją. Czy pokona Dudka? Tak jest. Jest w piętnastej minucie tego spotkania czwarta bramka. Lance Wojczek postawił zasłonę, obniżył momentalnie Bogacz. No i tam było za płasko wobec Roberta Orzechowskiego. Michał Stankiewicz. A teraz ładną bramkę z podłoża zdobywa Drozdalski, bo zespół Zbigniewa Markuszewskiego jeszcze w osłabieniu. Marciniak zdecydował się na rzut z drugiej linii. Kornecki ma tam dużo miejsca, dobrze zaczął ten atak prostopadły. Jest pozycja dla Grzenkowicza i jest pokonany Marcin Schodowski. Za chwilę skończy się to wykluczenie, już pojawia się Jakub Szyszko. No teraz w ostatniej chwili rzutem na taśmę Drozdalski. Kornecki ładnie zbudował tę pozycję dla Osowskiego i ten to wszystko kończy. Zmienił kierunek Marciniak, ładnie się urwał Staszek Gębala, jeszcze zdołał obsłużyć Marcela Sroczyka i już niespełna dziesięć minut do zakończenia tego spotkania. Wysoko Jakub Moryń. Kornecki, dobry atak i świetna pozycja dla gracza tego miesiąca Jakub Szyszko. Czy będzie seria rzutów karnych, czy M M T S wygra to spotkanie, czy jednak Zagłębie zaskoczy nas w końcówce tego meczu i sprawi niespodziankę, taką mikołajkową iście niespodziankę swoim kibicom. Dwie minuty, pięć sekund do zakończenia tego spotkania. Wraca Osowski.
Zieniewicz. Orzechowski wysoko teraz bronią, każdy swego, Miedziowi. Nastaj do Orzechowskiego. No i Robert Orzechowski. Jest już Drozdalski. Do skrzydła Drozdalski, dobra pozycja, pokonany Dudek. Do Nastaja. Ten jeszcze oddał do Zieniewicza, pogubili się Kwidzynianie. Jest Jakub Bogacz. No ale Jakub Bogacz chciał się zabawić z Bartkiem Dudkiem, a Bartek Dudek dzisiaj broni rewelacyjnie. Kończy to spotkanie. Wydaje mi się, że na poziomie czterdzieści procent przed tą ostatnią szansą. Bramkarz M M T S-u Kwidzyn miał trzydzieści dziewięć procent. Dołożymy do tego tę skuteczną interwencję i tak, to jest czterdzieści jeden procent. Bardzo dziękuję i życzę spokojnego wieczoru. Do usłyszenia.